Wdzięczność. Myślimy o tym czasem jak o zwykłym dziękuję rzuconym w pośpiechu. Ale co jeśli powiem, że to coś znacznie więcej? Że to potężne narzędzie, które, jak dowodzi nauka, potrafi dosłownie przebudować nasz mózg. Zobaczmy, jak to właściwie działa od środka.
Spójrzmy na skalę. Według Światowej Organizacji Zdrowia prawie miliard ludzi na świecie zmaga się z jakimiś problemami natury psychicznej. To jest, no cóż, gigantyczna liczba. Pokazuje to, jak bardzo potrzebujemy skutecznych i dostępnych metod wsparcia.
I to nie są statystyki z drugiego końca świata. Szacuje się, że w Polsce nawet co czwarta dorosła osoba może doświadczać podobnych trudności. To dzieje się tu i teraz, w naszych społecznościach, w naszych rodzinach.
No właśnie, w obliczu tych wszystkich danych nasuwa się takie pytanie. A co jeśli jedno z najskuteczniejszych narzędzi do poprawy samopoczucia mamy już w sobie? Dostępne od zaraz i zupełnie za darmo.
W kontekście tego cichego kryzysu zdrowia psychicznego, wdzięczność przestaje być tylko jakąś miłą, filozoficzną ideą. Staje się naprawdę ważnym, praktycznym narzędziem, które może wspierać naszą odporność.
No dobrze, to teraz zanurzmy się głębiej. Zajrzyjmy prosto do mózgu, żeby zobaczyć, co się tam właściwie dzieje, kiedy praktykujemy wdzięczność. Jak ta z pozoru prosta czynność powoduje realne, fizyczne zmiany. Pomyślmy o naszym układzie nerwowym jak o samochodzie. Ma dwa podstawowe tryby. Tryb przetrwania, czyli układ współczulny, to taki pedał gazu, reakcja walki lub ucieczki, ciągłe napięcie. A tryb rozwoju, przywspółczulny, to pedał hamulca, stan relaksu, trawienia, regeneracji. Wdzięczność pomaga nam świadomie wcisnąć ten hamulec.
I teraz najlepsze. Jak to robi na poziomie chemicznym? Otóż praktykowanie wdzięczności dosłownie zmienia chemię naszego ciała. Obniża poziom kortyzolu, czyli głównego hormonu stresu, a jednocześnie podkręca produkcję dopaminy i serotoniny. To są, mówiąc prosto, nasze naturalne neuroprzekaźniki szczęścia.
I to nie są domysły. Mamy na to dowody. Czarno na białym, dzięki badaniom z użyciem rezonansu magnetycznego. Pokazują one, że regularna praktyka wdzięczności wzmacnia aktywność w kluczowych rejonach mózgu. W korze przedczołowej, która odpowiada za racjonalne myślenie, w hipokampie, czyli naszym centrum pamięci, i w ciele migdałowatym, która zarządza stresem.
Super, wiemy, co się dzieje w mózgu, ale co to tak naprawdę dla nas oznacza w codziennym życiu? Jak te wszystkie zmiany przekładają się na konkretne, odczuwalne korzyści? To nie są puste obietnice. Weźmy na przykład badanie opublikowane w prestiżowym Journal of Personality and Social Psychology.
Co się okazało? Grupa, która przez 10 tygodni prowadziła dziennik wdzięczności, zgłosiła znaczący spadek poziomu lęku w porównaniu do grupy kontrolnej. To pokazuje, jak mała, ale regularna zmiana nawyków myślowych może dać nieproporcjonalnie duże efekty.
I to idealnie podsumowuje ten cytat dr Soni Lyubomirsky, jednej z czołowych badaczek w tej dziedzinie. Kluczowe jest to, że wdzięczność nie sprawia, że problemy znikają. Ona zmienia sposób, w jaki na te problemy patrzymy, zmienia naszą wewnętrzną nawigację.
A korzyści jest znacznie więcej. Wdzięczność buduje coś, co psychologowie nazywają rezyliencją, czyli naszą odporność psychiczną, zdolność do odbijania się od dna. Pomaga też przerwać ruminację, czyli takie niekończące się mielenie w głowie negatywnych myśli. No i, co niezwykle ważne, poprawia nasze relacje z innymi ludźmi. Okej, teoria jest naprawdę fascynująca, ale jak to wszystko przełożyć na praktykę? Zobaczmy kilka prostych technik, które można wdrożyć w życie w zasadzie od zaraz.
Najbardziej znana metoda to oczywiście dziennik wdzięczności. Wystarczy regularnie, na przykład wieczorem, zapisać 3 do 5 rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. I tu taka ciekawostka z badań. Okazuje się, że robienie tego 3-4 razy w tygodniu może być nawet skuteczniejsze niż codziennie. Dlaczego? Bo zapobiega to wpadnięciu w rutynę.
A jeśli ktoś szuka czegoś o naprawdę dużej mocy, jest coś takiego jak list wdzięczności. Chodzi o to, żeby napisać list do osoby, która miała na nasze życie pozytywny wpływ i najlepiej, jeśli to możliwe, odczytać go tej osobie. Badania doktora Martina Seligmana pokazały, że efekt takiego jednego ćwiczenia może podnieść poziom szczęścia na cały kolejny miesiąc. Niesamowite, prawda? Jest też medytacja wdzięczności. I to nie jest jakieś tam siedzenie w ciszy, to jest dosłownie trening dla mózgu. Kiedy świadomie skupiamy się na uczuciu wdzięczności, fizycznie rzeźbimy i wzmacniamy nowe ścieżki neuronowe. Dzięki temu, z czasem, odczuwanie wdzięczności staje się dla nas łatwiejsze i bardziej naturalne.
Ale jest tu jeden bardzo ważny haczyk. Trzeba uważać, żeby nie wpaść w pułapkę tak zwanej toksycznej pozytywności. To kluczowe, żeby praktyka wdzięczności była zdrowa i autentyczna.
Jaka jest różnica? Zobaczmy. Autentyczna wdzięczność robi miejsce na wszystkie emocje. Uznaje, że jest ból, smutek czy złość, ale jednocześnie poszerza perspektywę o to, co dobre. A z drugiej strony toksyczna pozytywność. Ona próbuje te trudne uczucia stłumić, zamieść pod dywan, narzucając hasło „myślę pozytywnie” za wszelką cenę.
Więc żeby było jasne, tu nie chodzi o zakładanie różowych okularów i udawanie, że jest super, kiedy nie jest. Chodzi o świadomy wybór, by poszerzyć swoje pole widzenia i dostrzec cały obraz, z jego cieniami, ale też z jego blaskami.
Dobrze, zbierzmy to wszystko w całość. Co warto zapamiętać? Po pierwsze, wdzięczność to nie magia, to neurobiologia. Ona naprawdę fizycznie zmienia mózg i obniża poziom stresu. Po drugie, proste i regularne praktyki jak dziennik czy medytacja przynoszą realne, mierzalne efekty.
I po trzecie, absolutnie kluczowa jest autentyczność, a nie zmuszanie się do bycia pozytywnym na siłę.
I na koniec zostawiam takie otwarte pytanie do własnej refleksji. Skoro nauka tak wyraźnie pokazuje nam potencjał tego narzędzia, to o co wdzięczność mogłaby wzbogacić nasze życie, gdybyśmy tylko dali jej szansę?